Biologicznym, które należy rozpoznać, usunąć lub kontrolować, a dla chorego pacjenta jest, jest subiektywnym doświadczeniem źródłem cierpienia. I świadomość tego dysonansu powinna nam przyświecać, a jednocześnie lekarze młodzi czy nawet starsi powinni starać się spróbować przyjąć perspektywę pacjenta, zrozumieć, jak to wygląda. Bo medycyna jest nauczana w sposób naukowy, to jest jej zaleta, dzięki temu jest skuteczna i takie wspaniałe leki mogą być opracowywane, jak te, o których żeśmy dzisiaj słyszeli. Ale yy, ten punkt widzenia, jaka jest przyczyna choroby, jak się nazywa, jak ją leczyć, jest różny od tego, o co chodzi choremu, to znaczy jak to będzie przebiegało, czy chory będzie cierpał, cierpiał, jakie będą działania niepożądane leczenia i wreszcie, czy choroba rokuje wyleczenie. To, są, to jest to dla chorego jest najważniejsze w tym wszystkim. I wiemy, że chory człowiek jest samotny, bo się słyszeliśmy tutaj różne wypowiedzi, tą piękną psychodramę żeśmy słyszeli, jest zagubiony, a jednocześnie w niektórych chorobach, jak stwardnienie rozsiane, dochodzi do upośledzenia czynności poznawczych, ale też ma często poczucie winy, to znaczy w stosunku do swoich bliskich, że im to zrobił, że, za, że zachorował. Także niesie ze sobą stygmat, który ukrywa i wstydzi się swojej choroby z powodu tego stygmatu. I można przyjąć, że szczególnie w ostrej fazie choroby ból, stres, strach, działanie leków oraz nieznajomość świata, w którym pacjent się znajduje, degradują go do stanu dziecięcego, w którym atawistyczne lęki i halucynacje mogą zastąpić lub przesłonić realia leczenia. To jest ten okres, na którym choroba spada na człowieka. I już wielki polski lekarz żyjący sto lat temu, yy, będący nie dość, że wybitnym yy, specjalistą, bardzo ciekawa jest jego kariera życiowa. On, będąc lekarzem w Częstochowie, Biegański, odmówił katedry yy, interny na, Warsza- na Uniwersytecie Warszawskim, bo dla niego było ważniejsze bycie tam lekarzem na miejscu. I on powiedział, kiedy szczęście ucieka, człowiek wszędzie widzi przepowiednie. Ludzie zaniepokojeni o los swych najbliższych są niezmiernie wrażliwi, gotowi każde słowo, każdy wyraz twarzy lekarza opacznie tłumaczyć. Jedno nieostrożne słowo, ileż łez nieodpowiadanych może być przyczyną. Proszę Państwa, żeby jakby zbliżyć tą medycynę z powrotem do, do pacjenta, w latach siedemdziesiątych w, w Kanadzie i w, i w Anglii pojawił się taki ruch medycyny skupionej na pacjencie, który, który jest jakby wyjściem medycyny z uwzględnieniem jej całego potencjału naukowego w kierunku zgłębienia zarówno choroby, jak i doświadczenia chorowania, zrozumienia całości osoby chorego człowieka, stworzenia wspólnej płaszczyzny porozumienia i wzmacniania relacji pomiędzy lekarzem a pacjentem, wychodząc z przeświadczenia, że najlepszym lekarzem jest lekarz sam. Lekarstwem jest lekarz. Proszę Państwa, Amerykański Instytut Medycyny określający priorytety w rozwoju służby zdrowia w Stanach Zjednoczonych powiedział, że medycyna skupiona na pacjencie jest jednym z głównych kierunków, w którym medycyna się powinna rozwijać.
I jednym z takich pojęć, którym się posługuje, jest pojęcie jakości życia, na które się składa bezpieczeństwo chorych, umiejętność zapewnienia środków do życia, kompetencja funkcjonalna, komfort, godność, autonomia, prywatność, znacząca aktywność, związki społeczne, to wszystko, o czym tu była mowa. Przy, przyjemność, indywidualizm i dobre samopoczucie duchowe. I proszę Państwa, pojęcie jakości życia to jest, dlaczego oceniamy jakość życia w takich chorobach jak stwardnienie rozsiane? W chorobach przewlekłych, które nie rokują wyleczenia, słyszeliśmy, że często stwardnienie rozsiane to jest chorobą, którą można zatrzymać, ale yy, nie można wyleczyć, to jakość życia jest jedyną miarą sukcesu medycyny. I współczesne interwencje medyczne często, jak jest w przypadku chemioterapii w chorobach nowotworowych, mogą upośledzać jakość życia. I na to wszystko warto zwracać uwagę. I ten Instytut Medycyny też powiedział, że zalecił rutynową ocenę jakości życia i wykorzystywanie danych porównawczych w opiece nad osobami przewlekle chorymi. Taka opieka poprawia relacje lekarza z pacjentem, angażuje chorego w podejmowanie decyzji terapeutycznych i motywuje do samokontroli i przestrzegania zaleceń. Dane co do jakości życia mogą być wykorzystane jako argumenty w procesie podejmowania decyzji i zachęcanie do samodzielnego leczenia osoby z chorobą. I teraz jakość życia jest pojęciem takim, z jednej strony to jest coś, co można policzyć, prawda? I dlatego w tej medycynie naukowej to jest taki sposób, w którym obiektywne dane wchodzą do, do myślenia lekarskiego, bo są różne kwestionariusze. Jak, i taki często stosowany w badaniach porównawczych kwestionariusz uwzględnia sprawność fizyczną, ograniczenia w codziennej aktywności z powodu niesprawności fizycznej, ból fizyczny, ogólne postrzeganie stanu zdrowia, funkcjonowanie społeczne, ograniczenia w codziennej aktywności z powodu problemów emocjonalnych i ogólne samopoczucie psychiczne. To się wszystko, są odpowiednie punkty za to i można to na odpowiedniej skali ocenić jakość życia chorego. Ale już Albert Einstein powiedział, że nie wszystko, co się liczy, daje się policzyć, nie wszystko, co można policzyć, jest warte policzenia. Dlatego ważną, dla mnie dużo ważniejsza jakość życia jest jako pojęcie, jako taki no, argument dla drugiej strony, dla strony pacjenta, który można uwzględnić w aktywnym podejmowaniu decyzji. I na przykład przy podejmowaniu decyzji przez Agencję Oceny Technologii Medycznych jakość życia jest bardzo ważnym miernikiem tego,